Trwa trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W drugim dniu, w sobotę dwudziestego ósmego stycznia, do akcji wkroczyli fenomenalni kropka jaw. Zaprosili do aktywnej piątki. Nie siedź w domu, zabierz rodzinę, znajomych, dziecko w wózku i zróbmy razem coś pięknego. Przekonująco zachęcali na swoim Facebooku. I tak też się stało. W akcji wzięło udział niebagatela dwieście dziewięćdziesiąt osiem osób, w tym trzydziestu jeden milusińskich do lat dziewięciu. Zainteresowanie wydarzeniem ogromne.
Oj, bardzo zaangażowane, zwłaszcza to najmłodsze pokolenie, od takich maciupkich do takich troszeczkę starszych, ale dzieci mają power, mają energię, mają uśmiech i mają determinację, żeby zdobyć ten wspaniały medal, prawda?
Milusińskim do lat dziewięciu zaproponowano bieg na czterysta metrów. Najlepszym pokonanie trasy zabrało ledwie parę minut. Jak się biegło, pytamy zwycięzców.
Fajna trasa, pan też tam jakoś nie zamulał na rowerze, tylko jechał szybko. Mm, bardzo fajnie. Bo zająłem pierwsze miejsce.
Oczywista mali zwycięzcy świetnie wiedzą, że pomaganie jest ważne.
Bo pomaganie jest fajne.
Pomagając, można uratować czyjeś życie.
Dorośli uważają, że wprowadzanie milusińskich do świata pomocy innym jest istotne, wszak czego się nauczą za młodu, tak potem będą postępować.
Bardzo dobrze, niech od najmłodszych lat zaczynają, bo to jest potrzebne dla ludzi.
Dla dzieci powyżej dziewiątego roku życia i dla dorosłych przygotowano pięciokilometrową trasę wokół Sosiny. Można było ją pokonać spacerując, spacerując z kijkami, biegnąc lub jadąc na rowerze. Zgłosił się też jeden chłopiec na hulajnodze. Zabrano też na trasę parę psiaków, wyglądały na całkiem zadowolone. W tej części akcji wzięło udział dwieście sześćdziesiąt siedem osób. Niektórzy przyjechali spoza Jaworzna.
Madzia zawsze fajne pomysły ma, także cieszę się, że tutaj jestem. Wyzwanie, dziewczyny mnie z fenomenalnych podpuściły, żeby biegnąć, więc powiedziałem, że na orkiestrę zdecydowałem się na bieg.
Wśród dzieci rozlosowano trzy misie, wielkiego misia Fenomenka oraz dwa nieco mniejsze misie od naszej redakcji. Ponadto wśród uczestników rozlosowano ponad czterdzieści voucherów od sponsorów, firm i osób prywatnych. Wśród sponsorów między innymi klub Elf Krav Krav Maga.
Od nas dodatkowo voucher na miesięczne zajęcia samoobrony. Gramy razem z Wielką Orkiestrą, wspieramy, trenujemy, staramy się, żeby mieszkańcy Jaworzna byli bezpieczni przede wszystkim, ale też yy, robimy coś dla innych.
Na dokładkę każdy uczestnik otrzymał okolicznościowy medal. Na całe wydarzenie spójrzmy jeszcze okiem socjologa.
Niesamowita akcja, wspaniali ludzie, wspaniała inicjatywa, już po raz trzydziesty pierwszy. Dla mnie efekt wow. To taki czas, w których naprawdę się jednoczymy, solidaryzujemy i działamy razem, wspólnie w dobrej sprawie.
Zabawa była przednia. WOŚP gra na całego. Siema.